Dzień dobry. W dzisiejszym filmie zajmiemy się osiemdziesiątką. Będziemy sobie ogarniali końcówkę wydechu. Nie będziemy zakładali żadnych końcówek, tylko zrobimy z tej taką, żeby była chromowa. A czy się uda, czy się nie uda? Oczywiście nie zrobimy z niej typowej chromowanej końcówki, tylko wyszlifujemy, ogarniemy i wypolerujemy, żeby się błyszczała jak te felgi do Volvo. Właśnie. Czy, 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 no, czy to nam się uda się? Zobaczymy. Zobaczmy, co mamy do tej robótki. Na tą chwilę mamy papierek trzysta dwadzieścia. Mamy Lux czterysta, sześćset, osiemset. A później zobaczymy. Musimy sobie uciąć takie gdzieś paseczki i zobaczycie, co będę z tym robił i działał. A powiem wam, że będę tutaj pucował, polerował, szlifował. Zaraz zobaczycie. Może sobie odpuścimy trzysta dwadzieścia i zaczniemy od razu od czterysta. Cholera, zobaczcie. Już jest efekcik. Może lepiej... Kurczę, już się świeci się. Może użyjmy wody. Bo to już jest papier wodny. Ta czterysta. I zobaczcie, co się dzieje. Jeszcze sobie tutaj od dołu.
Kurczę. Już jest lepiej. Cholera. Zobaczcie, moi mili. Kurczę. Już się świeci się. <laughs> A to dopiero papier czterysta. Ogólnie. Dużo wody, dużo wody. Dobra, i tam też można dalej. Jedziemy dalej. Cholera jasna. Szybka robótka. Chyba pora zmienić papier na sześćset. sześćset. Moczymy końcówkę. Myjemy. Moczymy papier. I idziemy na mokro. No wam powiem, że już jestem zadowolony i zobaczcie, ile czasu to robię. pięć minut może. Może to tak dziwnie wyglądać, ale tak się robi, no. Aby coś błyszczało, to trzeba mocno pocierać, mocno polerować. Jest ładny efekcik. Już mile, bardzo miło w dotyku. Takie kropki i plamki takie, nie? Można się pobawić lepiej, lecz ja chcę osiągnąć taki efekt mniej więcej.
Trochę więcej niż mniej, o. <laughs> Dobra, teraz możemy sobie użyć osiemsetki. Sięgnę sobie tutaj ręką. Opłuczemy sobie ugłem i moczymy paseczek. Paseczek papieru ściernego. Osiemsetka. O, pokazuję dla Was. Tak to wygląda. Dobra, bo to będzie za ładne. Opłuczemy. No i co wy na to? I co, i co wy na to? I co wy na to, cholercio? Efekt paruminutowej pracy. Jeszcze się tak nie błyszczy się. No ale uważam, że jest efekcik. No tu się kolor ten czerwony tak odbija, nie? I może nie ma takiego efektu w kamerze, nie? Ta końcówka <laughs> wygląda na taką czerwoną, nie? Ale tutaj będzie jeszcze jeden zabieg. Już pokazuję, o co chodzi. No i tak wygląda. No i co? Najnormalniejsza pasta Tempo. Na przykład jakaś mikrofibra. Nie musi być czysta. Może być jakaś taka do, do zmarnowania. Wyciskamy pastę sobie na złożoną mikrofibrę. Tak dokładnie. No i cóż. O, odwracamy i polerujemy.
To jest dosyć żmudna robota, bo ładnych parę minut trzeba poświęcić. A zaraz wam pokażę, jaka będzie mikrofibra czysta, bo ona była gdzieś taka. No zobaczycie, jak pasta ładnie ściąga stal. Zobaczcie. Cała szara, nie? To jeszcze możemy sobie drugą stronę dopolerować tym, co nam zostało. No wam powiem, że jakiś efekcik już jest. No oczywiście to jest robótka na parę minut. Jakbym chciał idealnie zrobić, to bym musiał większą ilością papierów tutaj pojeździć, nie? Mikrofibrę sobie odwracamy, odwracamy i robimy podejście drugie. Możemy dać mniej troszkę, wy nie widzicie. Teraz dałem tyle, nie? Wszędzie. No wam powiem, że już się ładnie świeci. Jeszcze ze dwa przejazdy z- zrobimy sobie, żeby było już. Oczywiście musimy brać jakieś nowe mikrofibry. No, no, słuchaj, nie kosztuje ileś tam milionów, a nam nie było szkoda. Możemy to, możemy to właśnie powiedzieć. No to nie jest jakiś, jakiś drogi tak, nie? Ogólnie. No właśnie. No tak, i kończymy to. I pokażę wam efekt końcowy, finalny już, ostateczny. Energicznymi ruchami. Lewo, prawo. Dobra. Już bez przesady. Wezmę to sobie tutaj podoczyszczam i pokażę wam efekt końcowy.
Może tutaj nie widać aż takiego efektu, no ale uwierzcie, że widać teraz ładną stal. To są takie żery, to by trzeba było grubszym papierem, nie? No ale tak w parę minut szyb, szybka robótka taka. Właśnie, Audi. <laughs> Italiana. Pozdrowionka.